Nie jest to takie łatwe, jak się by wydawało, ale nie jest też źle chyba.
Dobrze, dobrze. Na początek to nie jest źle.
Tak. czternastego lutego, Dzień Zakochanych. Jesteśmy dziś w kwiaciarni. Dowiemy się, co zakochani kupują swoim walentynkom oraz dlaczego najczęściej kupowanym kwiatem jest czerwona róża. Dzień dobry, gościmy u...
U Państwa Misiaszków w kwiaciarni na ulicy Lompy w Nysie, w drodze do kina.
Mam takie pytanie, dlaczego akurat czerwona róża jest kupowana walentynki?
No, wszystkim czerwony kolor kojarzy się z takim ogniem płomienistym, gorącym, z taką właśnie miłością i pewnie dlatego ta czerwona róża jest taka najbardziej popularna.
Tak? A co najczęściej zakochani kupują?
A no to różnie, począwszy od kwiatów, wiadomo, dobrze, różne prezenty typu kubki, jakieś y, figurki ceramiczne, piękne, maskoty, balony teraz są bardzo modne, wielkiego, różnego wielkiego rodzaju, małego, dużego, y, bieliznę osobistą, taką, taką romantyczną często. No i wiele takich prywatnych rzeczy, perfumy jakieś ładne, jakieś kosmetyki przychodzą też pakować. No tak bardzo indywidualnie, ale jednak najpopularniejsze są zawsze kwiaty.
Kwiatek.
Tak.
A jakie najczęściej są kupowane bukiety? Większe, mniejsze, jedna róża, dwie?
A też różnie. Są i bukiety takie mieszane w różnych kolorach kwiatów. Są takie flower boxy, o na przykład takie piękne, w różnych kolorach i róż króluje w czerwień, pomarańcz, biel i bukiety takie typowo stricto z czerwonych róż.
Przepiękny.
A może byś spróbowała zrobić jeden?
Jak najbardziej.
No to zapraszam serdecznie. No to co, Mary, zaczynamy, nie?
Zaczynamy.
Próbujesz? Patrz.
Tak jest.
Bierzemy jedną różę, drugą, trzecią też tak na skos. No i tak na początek weźmiemy pięć, co?
Dobra.
Czwartą i piątą. A teraz pani Mary spróbuje sama.
Jak najbardziej.
Proszę bardzo.
Zaczynamy. Czyli od, y, po kolei.
Po kolei na po jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą.
Dobra.
Tak. Tak, zdolna uczennica, no, no.
Tak. Nie jest to takie łatwe, jak się by wydawało, ale nie jest też źle chyba.
Dobrze, dobrze. Na początek to nie jest źle.
Tak.
No i jeszcze nam zostało z jakieś trzydzieści.
Dobra, to lecimy.
Lecimy.
I jak mi poszło? Pozwoliłam sobie związać rafą.
Tak.
I jak mi wyszło?
No i super. I teraz, żeby dopieścić do końca bukiet, masz teraz taką piękną czerwoną atłasową wielką.
Mhm.
O, wywiniemy teraz tutaj kokardę na końcu.
Dobra.
I teraz, Mary, zwiąż to od dołu.
Dobra.
I mamy gotowy piękny bukiet z czerwoną, soczystą kokardą.
Pięknie. Pani ocenia moją pracę, ale tak szczerze.
No jak na pierwszy raz super. Naprawdę udało Ci się.
Tak?
Bardzo fajnie.
Mam nadzieję, że Wam się podoba, bo mi bardzo. Bardzo dziękuję za nowe doświadczenia, było naprawdę wspaniale.
Ja również dziękuję, było mi bardzo miło.
I wpadajcie po piękne kwiatki.
Zapraszamy.